W trakcie nadzwyczajnej sesji Rady Miasta Wejherowa radni dokonywali zmiany w prognozie finansowej miasta oraz w budżecie. Zmiana dotyczyła jednej sprawy związanej z budową boiska do piłki nożnej na osiedlu Sucharskiego. Zwiększono bowiem środki finansowe na jego budowę o kwotę trzydziestu pięciu tysięcy złotych. Umożliwi to zawarcie umowy na realizację tego zadania. Wybrany w przetargu wykonawca odmówił podpisania umowy i zgodnie z przepisami konieczne jest wybranie kolejnej oferty z tego przetargu, która jest droższa właśnie o trzydzieści pięć tysięcy złotych. Wykonawca, który złożył ofertę, a następnie odmówił podpisania umowy, poniesie konsekwencje finansowe przewidziane prawem. Radni tradycyjnie obradowali w hali szkoły podstawowej numer pięć. W okresie pandemii ma to zwiększyć bezpieczeństwo radnych, umożliwia bowiem zachowanie odpowiedniej odległości. Sesja trwała na tyle krótko, że zakończyła się przed rozpoczęciem przez uczniów lekcji na hali, co nie wpłynęło na codzienną pracę placówki.